Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, trzecim już z gry Madagaskar. Nie wiem, jak się dałem namówić, przez kogo? No przez ciebie.
<laughs> No nie mów, że ci się nie podoba.
Dobra, zaczynamy sobie trzeci poziom, uliczny pościg.
Tak, to jeden z moich ulubionych. Szkoda, że na niego nie trafiłam.
Dobrze, że ja na niego trafiłem, jestem w stanie go zjebać.
<laughs> No nie.
Okej, ale czemu nimi ścigamy, a nie... Aha, dobra, dobra.
No oni teraz biegną ten, ocalić zebrę, nie?
Okej, to teraz tak. Dobra, zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo w ogóle.
Spoko.
Może troszeczkę przybliżę, o tak. Żeby tego wszystkiego nie było słychać, to troszeczkę oddalę.
A tam.
O, rowerami będziemy jeździć.
O.
Nie, gówno jedzą.
Nie, nie, nie. <laughs> To gówno jest.
Co to jest? Żarcie dla nich?
Wdepli w gówno.
To może być zebra.
Widzisz?
Marty nie może być daleko. Musimy się dostać na dworzec centralny, zanim będzie za późno.
Chyba. Nie wiem. <laughs>
To są jak, to wygląda jak kłaczki od kota. A się rozkraczył.
On będzie miał lepszą moc, ty zobaczysz, co będzie potem robił.
Breakdance'a tańczył.
No kurna. Nie, breakdance'a to Mort tańczy na napisach końcowych w Madagaskarze, pamiętasz?
A, no ten.
<laughs>
Jezu. Jezu, jak on wygląda.
O, biegnij Aleksem.
Okej. Czekaj, a coś mam jeszcze robić? Którymś się skacze? Spacją.
Yy, spacją się skacze, F się ryczy. Możesz straszyć przechodniów. <laughs> Już się wypierdaczył.
O.
Aha, przeskakuj przez kolorowe obręcze. Dostaniesz za to hajs.
Minąłem jakiś?
Nie. Yy, uważaj na te psy, bo one cię gryzą. To je musisz straszyć tym F.
O ty kurwo.
O.
Przeskoczyłem.
Owszem.
Przeskoczyłem, ale ja jestem zajebisty.
Tam jest jeszcze obręcz. Po lewej, po lewej.
Gdzie?
O, widzisz? Niebieska.
Aha, ale ja chciałem po monetę sobie skoczyć.
No to sobie też skoczysz.
Mogę wracać się?
Możesz się wracać. Masz się praktycznie cały poziom.
Czemu nie mogę tutaj przeskoczyć?
No bo nie, nie wiem.
No bo, no bo nie, nie, nie wiem, nie wiem, to, to nie ma sensu.
<laughs> Nie wiem.
Uh.
Uważaj, bo auto jak cię potrąci, ty też tracisz życie.
Czekaj.
One zazwyczaj hamują, ale...
Gdzieś tutaj była jeszcze moneta, widziałem.
O, tu, na, na lampie, na lampie.
Aha, no tak. Nie będę miał wszystkich monet, nie ma tutaj.
No ja też nie miałam w tym poziomie strasznie. Uważaj, pies cię zaraz gryzie. O, widzisz? Ugryzł cię.
Ojeju. A gdzie on jest?
Straciłeś życie. Tam, wrócił na miejsce.
Aha. O ty kurwo zajebana.
O.
Gdzie? Gdzie?
A!
No! Ludzie, ale nie, nie wszedłem.
No potrącił cię!
Powinienem przeżyć.
No to przeżyłeś, tylko życie straciłeś. No.
Gdzie jest jeszcze moneta?
Nie ma. Tam jest przy lampach.
Najgorsze to jest... Tam jest.
Tu jest na ulicy i tam jest przy lampie. I jest jeszcze obręcz. Przeskoczysz dziesięć obręczy, to dostaniesz dziesięć pieniędzy.
Dzień pieniędzy.
Pieniędzy.
I co za to zakupiłem? Na pewno nie komputer.
No ale zakupisz sobie na przykład minigolfa.
O kurwa.
<laughs>
Za ile, ale jaka jest wartość?
No jeden to jeden. E, a te, a te trzy srebrne.
No nie.
A złote monety są warte pięć.
Jak ja to mam skoczyć, skoro nie widzę tego tak naprawdę?
No musisz tak na czuja.
A może skoczy, próbuj stąd właśnie.
A, wi a, wi a widzisz.
<laughs> A widzisz.
A widzisz i nie grzmisz. A zwalę system, a nie zwalę systemu, bo mnie powstrzymali. Y, mordy, mordy, mordy.
<laughs> Bartusiowi się podoba straszenie psów.
No, dokładnie. Szkoda, że to nie policja.
A tam policję też będziesz straszyć, ale to później.
<laughs> Fajnie.
Przez obręcz, przez obręcz.
No widzę, widzę, nie bój się o mnie, ja sobie dam radę. O, proszę.
Wiem, że sobie dasz. A! Zejdziesz do metra, to będzie minigierka.
Okej, to wyjdę. Czemu nie?
O, tutaj, ta, tu, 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 tu przy tym automacie.
No, yy, Enter?
No zobacz, jaka fajna. Nie, te. O.
Ojejciu. Zajebiście. Zobaczymy, co to za pierogi. Ptaszki siły powietrzne.
Ptaszki siły powietrza.
A, wiem, co to jest.
Chroń sterowiec.
Jak to jest? Strzał? To co?
Strzał to jest G.
Aha, ja mam go chronić? Co jest?
Co się stało? Albo... A nie, nie G, sorry. Zagraj ponownie. To, to czym ty strzelasz? Czekaj, G to jest opuść grę. Strzał T w takim razie.
Nie.
No, T.
Nie.
Wciśnij T.
Nie.
Nie T? Jak nie T?
Nie.
To spacja? Nie. To co?
Nie.
To F? A, F.
Tak, Boże.
Kurno.
Jeszcze raz.
<laughs>
Bo ja nie, nie rozumiem, sama nie wiesz, jak w to grać.
A, bo to akurat nie ma niezbyt...
Czekaj, bo ja muszę lecieć.
Musisz lecieć i strącać o te statki.
Okej. Ty gówno wart, człowiecze. Doberwałeś, szmaciarzu.
<laughs>
Gdzie wy jesteście? Czopkiem strzelam.
Czopkiem.
Jakimiś żołędziami.
<laughs> Jak Rumcajs.
Jebać biedę.
Rumcajs tej strz- też strzela żołędziami.
Dobra, skupimy się. Ile on ma jeszcze ten?
Żyć? A spokojnie, ten sterowiec ma dwieście siedemdziesiąt żyć.
Trzeba tutaj się skupić.
Szczególnie na początku gry ma chyba trzysta, nie? Wynik zero.
O, oberwał. Ale oberwał.
Oberwał, ale czy on spadnie? Ej, może go możesz kilka razy trafić.
No na pewno, nie?
Zanim on umrze. O, sam żeś stracił. Baloniki to jest...
Ale on też powinien.
No właśnie... Dlatego to jest... To, no, nie, to ta najgorsza z moim, z minigierek, moim skromnym zdaniem, bo...
Bo jest zbyt trudna.
Mm, bo jest za trudna po prostu.
O, jest sto.
O! Masz wynik sto, czyli jednego dziada strąciłeś.
Jest dwieście.
A, a Bartuś!
A kurwa, zajebany w chuj Bartuś. Powinien najebany chodzić codziennie.
<laughs>
Powinien jebać biedę, kurwy.
Może jeszcze ci dolać? Będzie ci...
trzysta. Gdzie jeszcze jesteście, szmaciarze?
A, ukończony, tylko trzy latały.
Koniec, kurwa, fala pierwsza. Koniec. Zjebałem ich jak mój stary moją matkę.
Jezu. Panie z Wyrolski.
E, aha, kolejny. Pa, panie z Wyrolski. O, kolejny, kolejny. Oj, oberwał. O, to było mocne. Okej, kolejny, kolejny. Lecicie. Rozpierdalać, kurwy, z Polski. Cebulaki, Polaki.
Cebula buractwo.
Cebula. Buractwo. Uuu, to skupimy się nad jednym. O, pięknie. Ale swąd czuć aż z Koszalina.
<laughs>
O, tutaj oberwie w dupcie.
<laughs>
Świetnie. Następny w paszcze. I z pustem jak kobra.
Sterowiec atakowany. Miau!
Kurwa, swędzi mnie w nosie.
To się podrap.
Wiem. Muszę se pryszcza.
A, baloniki to są życie, jakbyś gdzieś tam chciał...
Gdzie są?
Balon... Nie wiem, gdzieś tu się czasami pojawiają w zasięgu wzroku.
Jeszcze jeden mi został.
O, na dole jest balonik, widzisz.
O, no dalej zły. <laughs> Zdrowie.
Zdrowie. Sterowiec atakowany, jeszcze ten jeden dziad, zobacz.
Jeszcze ten jeden, co nie? I jebany kutas leci jak tylko może.
<laughs>
O ty kurwo. Będę ci siedział na ogonie, dosłownie.
Widzę, że tak minigierka bardziej cię pasjonuje niż Madagaskar.
Jeb! Dokładnie.
<laughs> To jest Radzia ulubiona.
Ty. Moja też.
O, pelikan siedzi w tym, widziałeś?
Zaczynam bez... A ja czym latam? Jakimś kurczakiem.
Kurczakiem latasz.
Bez sensu. Kurczak...
Ptaszki siły powietrza.
Kurczak nigdy nie był...
O, ale żeś się zdupił.
Rozdupiłem go jak puzzle.
Rozdupiłeś go.
Pięć tysięcy!
No, już pobiłeś rekord.
Zajebiście, bo Radzie jest słaby w tą grę.
Nie, on jest dobry w tą grę.
No ja pobiłem jego rekord.
Nie, ale to nie jest jego rekord. To jest rekord ustalony od gry.
Aha, ustalny.
Ustalny.
Że tak powiem.
Ło!
<laughs>
Taki.
What the fuck? Dup, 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 dup.
Rozdupił cię.
Dup, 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 dup.
O.
Ja je rozdupiam. I jeszcze jeden tutaj. A, tu są jeszcze. Oj, to większa ilość ich. No powiem.
No wiesz, z poziomem to rośnie trochę.
Sterowiec zaatakowany. A gdzie jest życie sterowca? Aha, widzę chyba.
Życie sterowca jest w lewym dolnym.
Tup, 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 tup.
Tup, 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 tup. Jebu.
Dwóch naraz załatwiłem? Czy ja dobrze widziałem?
Nie, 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 no jednego żeś załatwił.
No szkoda.
Jeszcze tam jest szmaciarz.
Ile mam żyć? Cztery.
Cztery. Ale masz balony na górze, na dole jest jakiś balon.
No w chuj mam balonów. Jestem balonowy Johnny.
Balonowy John.
No, dziesięć razy dwadzieścia pięć, zajebiście. No powiem ci, że alkohol mi służy.
Kurde, Bartoś. Może ci dolać.
Nie, może powinienem tak chodzić do pracy, nie? Tylko nie mogę.
<laughs> Na pewno lepiej by ci się pracowało.
Ty, patrz, uniki wykombinują. O, ty.
Poziom level hard. Patrz, jak kręci.
Co nie? Kręci bąka.
Bo beczkę, beczki kręci.
O, trzy.
Weź sobie życie.
Dobra, nie, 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 bo jak skończy szybciej, to po prostu zaczniemy kontynuować tą kampanię, a tak to wiesz, można pięćdziesiąt godzin tak lecieć.
Madagaskar.
No, dokładnie, o, proszę.
No, no, proszę, proszę.
Proszę, napierdalać kurwy z Polski. O, do mnie strzela... Patrz, widziałaś?
O, widziałam, ja, ale dobrze ci poszło.
Jo, dobra, wyjdziemy sobie. Jak się wychodzi?
Czekaj, zaraz ci samo. Spacja to jest opuść grę.
E, spacja, spoko. Tak, spacja się skacze.
Ten, wejdź w to drugie przejście. Tutaj jest zaraz po lewej. Nie, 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 no idź do przodu.
Ale ja chcę się cofnąć, bo tam może będą monety.
Teraz po lewej. No właśnie tutaj będą monety. O.
No tak. No, no, no pewnie. Autorzy najlepiej przygotowują takie ciekawostki, ukrywając coś z tyłu.
O. I wyszedłeś tutaj po prostu po drugiej stronie ulicy.
A ty skubana, kurwa!
Pojebusy.
<laughs> Masz downa.
A mogę iść tu?
Nie.
Nie. A mogę?
Wypadłeś z stresy.
Ale gówno.
<laughs>
A już się tak łudziłem, że mogę, nie?
Mm.
Mm, czekaj, napiję się.
Jasne. O, może sobie doleję. A nie, jeszcze mam. Ale ja wolno piję.
No, a to jest takie dobre, nie?
Coś mi dzisiaj nie wchodzi, widzisz, alkohol.
Może co innego ci wejdzie.
Co?
Dinożar!
Panie Wyrolski.
Dinożar!
A to jest dobre z tym dinozaurem, bo teraz będziesz musiał straszyć policjantów, żeby oni wpadali w różne takie pułapki, nie? Takie, takie to jest śmieszki takie. Jak ten, rykniesz na policjanta, to on odskoczy do tyłu.
Niebezpieczne.
Jak rykniesz tak obok dinozaura, to on wpadnie w paszczę dinozaura. No, ryknij tak na niego, o.
A kurde!
Widzisz? Szprytne, szprytne.
On z jego?
Nie, tak będzie go trzymał.
No szkoda.
Jak wiesz, rykniesz wózek, to on wpadnie, on wpadnie pod wózek, nie? No. O.
Panie policjancie, wypierdalaj pan.
Mm. Dawaj. Albo tu na tą windę. Rycz na nich po prostu.
Stara.
Oni zaraz coś... O, patrz.
A, dwóch, ale jeden.
Dwóch downów tam wpadło. Ciekawe, czy ci policzy jako dwóch, czy jako jeden. Jako jednego ci policzyło. Do kanału wpadną.
Ale gówno.
Weź go do kanału.
O ty kurwo zajebana szmato.
O!
Z Polski pewnie.
No. <laughs> Weź ich do...
No nie no!
O, widzisz, wózek go zmienił.
Boże.
O, tutaj drugi stoi pod dinozaurem.
Widzę.
Już nie, ale możesz go tam za zagonić.
Gdzie ty jesteś?
No dawaj, dawaj.
Wow.
On zaraz wyciągnie znowu jakiś paralizator. Do kanału, do kanału, dziada.
A gdzie jest kanał?
Tu jest kanał, albo jeszcze raz na tą drugą windę.
O! Szko- szkoda, że w bokiem wpadł, nie? Ale dobra.
No ale dobra. Ciesz się, ciesz. O, jeszcze raz, jeszcze raz, ryknij, ryknij. O.
Kanał. Wygląda jak dziura po hokeju.
<laughs> Oficer leży.
Oficer leży! Zajebany w chuj!
<laughs>
Zaraz wypijemy wódę i zaleje nas gnój.
Jezus.
O, tu pewnie mogę sobie wskoczyć, ale gówno.
Nie, nie możesz tam niestety skoczyć.
No, no bez przesady. Ja nie wiem, co ja mogę, a czego ja nie mogę. O, fajne wejście widzę. Ja sobie tam pójdę, jeśli będę mógł, oczywiście.
Będziesz. Tylko na dole jest moneta.
Zajebiście.
No widzisz, nawet musisz. Nawet tak, że nie, nie ten, musisz.
Aha, muszę. Gdzie jest monta? A, tam jest.
Ale i tak sobie możesz wejść tam. Uważaj, auta cię mogą potrącić.
Ale ja nie widzę, co jedzie gdzie.
Ryzykuj. Ryzyk fizyk.
Mm.
czterdziesta ósma ulica. Ale napisali, kurna.
cztery. Ale napisali, wow.
Dobra.
Ale to fascynujące, o mój Boże. Takie... Wow, widziałaś to? Zdrowie było na górze.
Widziałam to. No bo niektóre auta mają.
Aż ty. Aż ty. Uuu.
Dużych nie, nie możesz chyba przeskoczyć, to za wysokie są.
Uuu. Zobaczymy.
A ty kurna!
A ty kurwa zajebany! Ty szmaciarzu! A cię stara nie kocha.
Widzisz, dostałeś premię, bo przeskoczyłeś dziesięć pierścieni.
Wow, bardzo fajnie, bardzo sympatycznie się z tym czuję. Mogę tam wejść na górę?
Możesz. Joko bobko widziałeś? Wylazło tutaj na ulicę i przyjechało ją.
Ty czemu mnie kopnęło?
No bo jechało auto?
E, ale przeskoczyłem je?
Nie.
E, tak.
No nie wiem.
Po prostu gra nie uwzględniła mojej wyższej inteligencji.
Czekaj.
Nie możesz tam iść.
Kurwa. No tak, muszę iść do przodu. A czemu to jest twoja ulubiona plaża?
Nie wiem, jakoś tak. Lu- lubię tutaj chodzić.
Lubisz miasto.
Lubię tutaj chodzić po tym mieście.
Gdzieś tu powinien...
Znaczy, może nie aż tak bardzo ulubiona, ale w sumie lubię, lubię.
Ach, kurde! O, gleba!
Uuu, wypierdaczyłeś.
Gleba!
O.
I co teraz?
O.
On chce się tylko przytulić.
Ta.
Tak jak ja. Wezmę, wezmę se loda.
Przytulić cię, Bartuś?
Mm.
Loda sobie weźmiesz.
No.
O.
Wiesz, jak weźmiesz kostkę lodu w mordę, to tak kurwa szczypie.
Ta. Weź tą papryczkę i rozjeb te auto!
Serio?
No. <laughs> Biegnij. Jeb, jeb.
Ale grubas, ale grubas.
Jak zbijesz chyba dziesięć aut, czy coś takiego, to też dostajesz premię. Czy tam dwanaście? Nie wiem, ileś, no.
Serio?
Nie wiem, ileś musisz w każdym razie zbić tych aut.
Ty, wziąłem papryczkę.
Nie wziąłeś papryczki.
Wziąłem.
Nie wziąłeś, tamta została. Ojej, monetę przegapiłeś.
O.
Uch, jaki toron.
Co nie? O, nowa moc.
<laughs> No.
Pewnie zapasy sumo.
Nie przejmuj się nimi, idź po prostu.
No tak, bo to hipopotam, jak ponton, nie?
No, on taki trochę ponton, pontonikowaty jest, nie? Nie, nie przejmuj się na razie nimi.
O, o. No tak, nowa umiejętność.
Jak zdobędziesz... Tak, zdobędziesz umiejętność, dzięki której będziesz mógł się... Zgadnij, jak to się nazywa. Cios dupcią!
Podskok na pośladkach.
<laughs> Ale to jest taki cios dupcią, dwa razy spacja.
A jak to się wykonuje? Aha. <laughs> Ona wygląda jak, jak taka wielka milf. Jebcie szmato.
Możesz ty aut, au, auta też... Boże, tu akurat nie możesz aut pokonywać tym sposobem, ale generalnie możesz. Nie możesz tam iść prosto, prosto.
Aha, muszę iść prosto. Spoko.
Tu jest też moneta.
No właśnie staram się. O Jezu, ja wiesz, co, słyszę jak ona pierdzi. O, tu jest moneta.
Owszem.
Dzium, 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 dzium. U!
<laughs> Chciał cię zabić.
U!
Dobra.
Chciał tyle wygrać.
I ten, dwa razy na to auto je.
U.
Też to tak możesz.
A tu zapasy sumo, kurde. Patrz, jak one podskakują.
No. <laughs> Podoba ci się coś cios dupcią, widzę.
No pewnie. To jest moje oryginalny ten. O, trzynaście.
dwadzieścia musisz mieć, albo trzydzieści, nie wiem, nie pamiętam.
Aha. Spoko, no wszystkie rozpierdolę.
<laughs> Aż mu światła zgasły. Tam maksymalnie trzech cię może napaść.
No.
Jak cię napadnie czterech, to ona się dusi.
Spoko.
I ten. I cię...
Trzeba zapierdolić maciarze. Zwłaszcza, no mają chujowe auta i powiem ci, że z chęcią bym je podrasował.
No.
O, Chikorita, kurde, już widzę co zjem. Margarita. Brunhilda.
O, widzisz? O.
Nie, ale ja podskoczyłem!
A za późno. Jakiś cię napadł.
Boże. Ale gówno. To czekaj, to się, to się zerowuje.
Co się zeruje?
Ten. Liczba aut.
Nie, no masz już dwadzieścia czy trzydzieści trzeba mieć, bo nie wiem.
No tak, o, dziewiętnaście, spoko.
W takim razie więcej. Nie wiem, rozpierdaczaj w każdym razie te auta.
Zaraz zobaczymy. Wszystko trzeba gnoić.
Wszystko trzeba gnoić. Dokładnie.
Boże, skok na pośladki.
Tam była moneta.
Jak u matki. Wyobraź sobie człowieka tak jak skacze na poślady? Te, te kartonowe auta.
Mm, nie. <laughs> Chyba że twój ponton ulubiony.
Chyba że mój, mój kutas na takie poślady.
No nie. No i znowu to samo.
To podskocz po prostu. O.
No znowu podskoczyłem, widziałaś?
No ale za późno, bo on cię łapie w locie, jak ty nie zdążysz dupskiem usiąść.
Ja pierdolę. No ale dobrze, że nalicza jeszcze te, te, te auta.
<laughs> Jeszcze masz tyle przed sobą tego poziomu, że uwierz mi, że zdążysz.
No ale ja chcę sobie jak najszybciej to uzbierać, jednak mój rekord będzie sto.
Okej.
No zamknij mordę, leszczu. Mnie wkurwiacie.
Leszczu, kleszczu.
Raz, dwa, John Cena. Tu, tu, ru, tu.
John Cena!
Tu, tu, ru, tu.
<laughs> No trochę jak John Cena, patrz.
Tysz, jebcie.
O, trzydzieści.
I taką muzyczkę w to umieścić. Tu, tu, ru, tu.
Turu, tu.
Dobra, teraz trzeba szmaciarza jakiegoś tutaj.
Szybko! O, dobrze.
Jebcie, jebcie, kurwa. K O, R K O, wyjebane wszystko.
Szybko, szybko. Jup.
Kurwa.
Tam była złota.
Gdzie?
No, ominąłeś.
No zaraz cofniemy się. Cofniemy się, cofniemy się.
O, jest, widzisz, widzisz, tu, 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 tu.
Gdzie? Aha. Chikorita, Margarita. No kurwa.
No, <laughs> nie trafiłeś.
No o, patrz.
<laughs>
Wiesz co, ja sobie ją wezmę tak. Z drogi ludziowie! O, tu jest moneta.
Tam jest papryczka.
No nie, kurwa.
O, a ty masz zeza.
No nie mam sezona, tak zakręca. Dobra, wezmę papryczkę i wszystkich wypierdolę. O.
O.
No kurwa.
<laughs>
Wiesz co, wezmę autobus na teraz.
O, autobus nawet wziąłeś na klatę.
Wszystko można wziąć na klatę.
Można. Nie, musisz ten.
A. No nie.
Możesz to wypierdaczyć chyba z tego, co... Nie możesz? Nie, możesz, możesz.
A, wyje... A, a, a. Wszystko może. Po hipopotam wszystko może. Ja nawet jak sprzedaję, to mówię. Myszko, kurwa, hipopotamie. Hipopotam na szczudłach? Tego ludzie nie grali. No ile tego trzeba zdobyć?
No co, no już ci i tak nie nalicza. Już dostałeś premię.
Serio?
Mhm.
Ale bek. A, to mam wyjebane.
Już to masz... No.
No, kolejna policja. Milicja, wszystko. R K O.
F B I.
C S A.
C <laughs> B A.
G. O, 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 zdo- nie zdążę. No ale myślałem, że zdążę.
Nie o to chodzi, to chodzi o to, że masz taki szalony ruch.
A, to jest te...
Uaa! Ale ją wyjebał.
Crossy Road.
Tylko to jest Crossy Road takie, no.
Takie troszkę niedorob... Abym się wpierdolił.
Taksówki tak zapieprzają.
Co nie? No nie!
<laughs> Ja, ja zawsze powiem, jak ona tak leci do góry. <laughs> Nie wiadomo z jaką siłą.
Trzeba napierdalać, kurwa! Jebana szmato!
Na środku jak stajesz, to ci takie...
Hipopotamie! No właśnie widzę.
<laughs> Tam też masz monety!
Ty, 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 ty. Właśnie widzę. Szukam kobiety.
Kotlety. <laughs> Jezu.
Hipopotam.
Bartuś jaki sprytny.
Hipopotam na jezdni.
Szybko.
Ta, wyjebałem ich prosto, pięknie, jeb.
Ja. Jup.
Wyjebane na was mam.
Pciu, pciu, pciu.
Zdrowie, posiadam.
Koniec.
Koniec, koniec wszystko?
Nie, jeszcze Melman. Żeby żyrafą biegał. <laughs> On to jest niezły. On to jest najlepszy.
Żyrafą będę biegał. Melman, kurwa, jeszcze zjebman.
Będzie drapał się głową po jajach?
<laughs> Nie! Przecież mógłby.
Będzie...
Z taką szyją. Wszystko mógł.
Będzie mógł sobie dobrze. Jak Marilyn Manson.
<laughs> Chciałbyś tak?
Nie, nigdy w życiu.
Dlaczego?
I co, będzie pluł na ludzi?
Dlaczego? Nie.
Będzie skakał dalej.
<laughs> Będzie skakał.
A on wydaje jakieś odgłosy takie śmieszne? O, mo mogę czyścić.
Możesz czyścić. Wejdź sobie na ten autobus. Szybko, bo jak spadniesz na ziemię, to on się spizga.
Serio?
Tak. Jak spadniesz na ziemię, to przegrasz.
Kurwa! Ja pierdolę. Ty chuju. A, no tak. No. Skacz, śmieciu. A, tym się nie skacze. No nie! Jak się wchodzi?
O, właśnie tak.
Uuu.
Doskoczysz tam.
Nie.
Tak.
Aha, spoko. Dobra.
O, i masz nową...
I co on?
To jest dobre.
Co?
Hugo Copter.
Kurwa.
Dwa razy spacja. I on będzie mógł sobie latać, nie? Znaczy tam masz zasięg ograniczony, nie?
Tak.
Ale... O kurwa.
No, udało się.
Udało się. I teraz tak, nad tym gejzerem musisz... Spacja i jeszcze raz, jeszcze raz.
No nie! A, no.
Dwa razy spacja, Bartusiu, dwa razy!
Ale kliknąłem dwa razy. Bo mi się myli, bo patrz, on nie może używać tej spacji, jak używa na przykład przód w lewo. On używa tylko tej spacji, jak może lecieć prosto.
Nie, no możesz skręcać.
No patrz, kliknę spację, a, a.
Możesz skręcać.
A czemu on nie może spaść tam na dół, bo jest za duży?
Nie wiem, bo go auto przejedzie.
Bo ma kutasa za dużego?
Mm.
Mmm, <laughs> niesmaczne. A on będzie...
Niesmaczny żarcik.
On będzie miał więcej umiejętności niż tylko taki Hugo Hopter?
Hugo Copter, tak, będzie miał jeszcze jedną.
Kutasowno?
Co ty, co ci się dzieje?
No bo wiesz, głodnemu chleb na myśli.
Nie pij już.
I tu nie mogę spaść?
Mm. Nie. Musisz tam od razu na tego gejzera wskoczyć. I na tego drugiego.
A tu, a tu, a tu, a tu, a to tu jest. Wiesz, że ten, y, wokalistki Tatu były lesbijkami?
Tatuję, tatuj. Nie, nie wiem, co to jest tatu.
Zespół taki był Tatu.
Tak? Co ty gadasz?
Nas nie dogoniat, nas nie dogoniat.
A, to były lesbijki?
Tak, to były lesbijki ponoć.
Na pewno...
Znaczy się ogólnie rzecz biorąc, on propagował życie tam jakichś kobiet. Wpierdol, double wpierdol.
No. Dobry wpierdol.
Jebcie. Double wpierdol. Z pół obrotu. Od
No, kopnij to coś. O, życie dostałeś.
życie. Ale ja mam pełno życia.
No nie szkodzi. Im więcej, tym lepiej.
Aha, a tu mogę?
Możesz. Musisz się...
Mogę opaść tu?
Tak możesz tu opaść.
Mogę tu.
Ale nie w błoto, dziecko.
Błocko!
Bo on się udusił, widzisz.
Ale on ma wysoką szyję.
Ale nie szkodzi, on ją zwiesza.
Boże, Bartuś, tyle razy umarłeś w tym jakże prostym, prostej grze dla dzieci. Może dla...
O, tam możesz, tam! Jeszcze.
A nie tu?
Też, ale tam miałeś...
A nie mogę tam wcześniej? Później?
Nie możesz.
Kurwa, no!
No warto skazać wiedziałem.
Ale czemu on tam nie chce wskoczyć?
On chce, tylko ty mu nie pozwalasz.
Pozwalam mu właśnie. Patrz. Motherfucker.
Uważaj, bo cię zdzieli tym kluczem. A widzisz ten klucz? Jest dwa razy większy, znaczy dwa razy większy.
Francuski.
Jest połowa, je, połowa niego.
No i patrz. Dobra, złote monetki.
One się zawsze liczą. osiemdziesiąt osiem, to dobry wynik, dobry.
Um, dobra. Dobra. Jak na zdrowie.
<coughs> Sik! <coughs>
Jak moje wyświetlenia na YouTubie. No patrz! No kurwa.
Pomóc ci?
Nie, ja to sam <laughs> zrobię. Najwyżej się pomęczycie tutaj ze mną pół godziny.
Biedni ludzie. Oglądać nieudolność Bartusia.
Bied, biedne ludzie. Chuj z nimi.
<laughs> Jak ty mówisz za swoich widzów? Oni cię kochają. Zobaczysz, będziesz miał zero subskrypcji niedługo.
No nie, no żartuję.
Za wyzywanie ludzi.
Przy, przy, przyżartuję.
Brawo.
O.
Grr.
Przyżartuję. Ludziska, przecież wiecie, że ja żartuję. Was wszystkich kocham, to tylko pod względem nerwów. Kurwa, nie widzę jeszcze.
No to się obróć, masz kamerę do obracania się.
Jak to? Którą?
O, o, nie możesz się obrócić.
O.
Fuck.
Na ślepo, kurde.
Dlaczego się porusza?
<laughs> Jebie cię, stary! Zaraz jem okulary. To jest taki American Gangsta Raps.
Gangstera. O.
O, tutaj jeszcze mogę. Bo jak żyrafa może, to wszyscy mogą.
<laughs>
Nie, dobra, bo to bez sensu. Dobra, tutaj.
Już dalej nic nie ma.
Dalej nic nie ma, tylko pusty mózg Bartka. To nie żadna ściema.
No.
Dziub, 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 dziub. Madafaka chce chłopaka, ale wam wywijam tego ptaka. Yeah, bitch. Więcej zdrowia. Tu jest jakiś ten, mechanik.
Mm, jaki mechanik? Już nie ma żadnych mechaników. <laughs> Uważaj na koparę! O, już.
Aha, no tak, to już wiem. Nie, leć do góry, leć do góry, okej. Powiedz, że mogę tu.
Możesz. Ale jaja. <laughs> Nigdy tu nie wylądowałam. Beka z typu.
I co teraz?
No nic, wskakuj na ten gejzer.
Gejzer? A gdzie on jest?
No na ślepo troszkę musisz. No gdzieś tu. O.
No, pięknie, Bartuś to wszystko wyeksploatował. Dobra, pięknie. Tsz. Troszkę bez sensu, kto umieszcza balkony w taki sposób.
<laughs> A może w Ameryce tak mają?
No ale dobra, no nie, nie, nie będę się skupiał.
Może tak mają.
Nie mają.
Skąd wiesz, że nie mają?
Bo się zesrają.
Byłeś w Ameryce? Nie.
Nie, ale by się zesrali, gdyby tak myjali.
Sam byś się zesrał. Nie, nie, nie!
Aha, o.
Bartuś, na prawo jest gejzer!
Aha. Boże, dobra. Boże, dobra. Dam radę. Te wróbele trzeba wypierdolić.
Gołębie głupie.
A, gdzie jest gejzer?
Tam, tam, tam!
A, ty kurde. Nie, nie spodziewałeś się, że tak potrafię.
Nie.
<laughs> O, nasz Melman?
Żebra.
Melman?
Nie, Marty.
Marty.
I teraz musimy siać rozpierdol na wszystkich?
Już posialiście troszkę.
Myślałem, że kolejny jakiś mini bossik.
Nie, nie będzie tutaj mini bosika.
Ale przykro.
W pingwinach będzie bosik.
I znowu ty trafisz na bossa.
Znowu ja trafię na bosika.
Ale gówno.
Gówno.
No ale tak, skoro jeśli byłby bossik, to w sumie... W sumie... W sumie bym się nad nim męczył godzinę.
Nie. Ty, Bartuś, ty byś się męczył.
Ja? Ja bym się, ja bym się nie męczył.
Ty byś się męczył.
To moi widzowie się męczą oglądając te wszystkie filmy, ja wiem.
Co ty? Cieszą się. Madagaskar to fajna gra. Jup, jup, jup.
Pontonix. O, dostaję w plery.
No.
A, i teraz zostaną dos- wysłani na...
Dostatek.
Mhm. I to w sumie fajnie, że zyskali wolność za to, że uciekli.
<laughs> No, to chodziło Martiemu, ale reszta to chyba raczej nie za bardzo chciała. I koniec.
Bang, bitch. Wszyscy w dupska dostali.
<laughs>
Dzień dobry panu. Mapa. Ładuje się właśnie mapa świata i jako, że skończyliśmy nowy poziom... Kurwa. Skończyliśmy trzeci poziom, tak? Co był trzeci?
Tak, to był trzeci.
No to w takim wypadku czas pożegnać się z kochanymi widzami.
I z kochanym Madagaskarem.
Znaczy nie, no, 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 no w sumie na chwilę to tak. Tak więc trzymajcie się, zapraszamy na następny odcinek.
Tak.
Pa, pa.
Pa.